Moi drodzy, zapraszam Was wszystkich do Szepietowa na wystawę zwierząt w najbliższą sobotę oraz niedzielę. Będę tam specjalnie dla Was ze swoim stoiskiem. Poszukujcie czarnych namiotów. Będę blisko ringu. Będę dla Was do oporu. Zapraszam Was ze swoimi pytaniami, na dyskusję ze mną. Kto będzie chciał, będę miał sensor, będzie mógł zobaczyć, będzie mógł zbadać sobie glebę, będzie mógł przeanalizować, zobaczyć, jak działa panel sterowania, jak działa aplikacja. Każdemu z Was odpowiem na pytania dotyczące, dlaczego to się opłaca, co na tym zaoszczędzicie, gdzie uzyskacie, jak to się mówi, korzyści z tego. A kto będzie chciał, to będzie jak na poprzednich dniach pola, na poprzedniej wystawie, dostanie ode mnie taką karteczkę. Jeżeli ją wypełnicie, że jesteście zainteresowani, to macie ode mnie siedem stów w prezencie, siedem stów taniej. Więc widzimy się w Szepietowie w sobotę lub niedzielę od rana do wieczora. Będę ja jako hektar wiedzy na swoim stoisku. Kłaniam się i do zobaczenia. W szybkiej poradzie przeanalizujemy pogodę w aspekcie, co te ostre słońce teraz robi z naszymi rzepakami, z naszymi zbożami. Odpowiem Wam na pytania dotyczące grzybówek w zbożu, bo jest bardzo dużo pytań. Wskażę, jak możemy obecnie odczytywać plantację buraków w aspekcie, uwaga, gleby i podglebia. Wskażę najczęściej zakłamany temat dotyczący niestety ziemniaków, teraz się bardzo mocno przewija. Przeanalizujemy obecny wygląd pól przed żniwami, który pozwoli nam za chwilę uniknąć błędów, najbliższych błędów. I to wszystko specjalnie dla Was. Widzimy się w szybkiej poradzie. Przypominam, dostępna w aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy oraz na hektar wiedzy kropka p l. Zapraszam Was wszystkich, drodzy hektarowcy, nie tylko, nowych też zapraszam. Kłaniam się i do zobaczenia w szybkiej poradzie.